Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, środa. I pierwsza informacja to to, że o godzinie dziesiątej zostanie e, rozpoczęta przerwa techniczna w związku z prowadzeniem aktualizacji dziewięć kropka dziesięć, która odpali też nam nowy event, e, który, jak widzicie, jest tutaj. E, Fortnite X. Rozumiem, że to jest event, event sportowy. Zobaczymy, czy jakieś nowe tryby, nowe skórki. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. A w sklepie mamy czachę. Oczywiście w obydwu, w obydwu wersjach, wersjach skórek. Jest czacha taka fioletowa, jest również i biała. Podoba mi się ta skórka, całkiem fajnie zrobiona, dopracowana, całkiem przyjemna. Do kompletu mamy plecaczek, torebkę czachy, równie urocza co makabryczna. I to jest wszystko w tym zestawie. No i dodatkowo mamy wyzwania dla tej, dla tej, dla tej koleżanki. Również w sklepie mamy mistrza rzucania mięsem. Zwycięstwo dobrze wysmażone. Z plecakiem przetłusto przepyszne. Do tego poskramiacz mas i masarni. I zbierasz i lotnia, latający talerz, musztarda i ketchup. To jest dosyć ciekawy zestaw, nazywa się Durburgerownia. Lecimy dalej, mamy archetypa w sklepie. Fajny taki, taki militarny zestawik z plecakiem Paradygmat. Mamy specjalistkę zwiadu, tysiąc dwieście fałdolców. No i mamy świeże cięcie z zestawu Pluton, Pluton plażowy. Całkiem fajny. Całkiem fajny zbieraczek. Do tego muzyczkę, jeżeli ktoś jeszcze nie miał okazji, okazji jej kupić. I dwie emotki. Prawdziwa miłość. O. I dyndalski.
O, pasuje ta emotka Johnowi Wickowi. I to byłoby wszystko w dzisiejszym sklepie. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, środa, a ja widzę się z wami o czternastej po update'cie. Myślę, że serwery będą dosyć szybko, e, odpalone. Także zobaczymy się po update'cie i zobaczymy, jakie nowości w tym tygodniu zaserwuje nam Epic. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.